To nie jest Brabus.
Bo to jest G L C w pakiecie A M G. Ponad trzysta koni mocy, Panamericana na frontalnej części pojazdu, pełen pakiet asystentów. Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda auto w środku. W egzemplarzu, który zorganizowaliśmy dla pana Krzysztofa, mamy tutaj pełen pakiet asystentów, jaki tylko można było zamówić. Dodatkowo fotele są w pełni elektryczne, elektryczne zagłówki, elektryczna kierownica. Mamy również nagłośnienie Burmester, jest cyfrowy licznik, panoramiczne okno dachowe. Jest tutaj również wykończenie w drewnie szlachetnym, tutaj w schowku ładowarka indukcyjna. Podczas parkowania pomoże kamera trzysta sześćdziesiąt, a w podróży mamy komfortowe fotele, skóra w połączeniu z alkantarą, z regulacją lędźwi. Jak sami Państwo widzicie, ten Mercedes G L C jest naprawdę mocno skonfigurowany. Klapę otwieramy za pomocą gestu. Jest również w pełni elektryczny hak. Silnik elektryczny o mocy stu dwudziestu dwóch koni, które, który ładujemy właśnie w tym miejscu. Mercedes zadbał o komfort użytkownika do tego stopnia, że w momencie, kiedy chcemy złożyć tylne, tylne fotele, przednie podjeżdżają do przodu, żeby nie było kolizji.